Oczy znów zamykam, lecz nie do snu wybieram się. Spędzić z tobą
Witajcie kochani, znajduję się właśnie w ogrodzie u mojej mamy. Jesteśmy praktycznie miesiąc po koncercie i chciałbym wam powiedzieć dobrą wiadomość, że jest już ostatni owoc naszego koncertu, mianowicie udało nam się wydać płytę Rozpaleni Duchem.
znasz i rozumiesz.
Płyta zawiera trzynaście utworów.
Wiem, że ty jesteś, choć nie widzę, czuję przecież. Wiem, że ty jesteś.
Jeśli byliście z nami, jeśli słuchaliście nas, chcecie na pamiątkę płytę, można ją dostać u mnie.
W moim sercu słyszę głos. Wiem, że ty jesteś. Chcę być ciebie jeszcze bliżej.
Odzywajcie się, piszcie, płyta jest dla was, jest świetną pamiątką naszego koncertu.
Wiem, że ty jesteś, czuję to. Ktoś powiedział mi, że ty mówisz prawdę zawsze i mogę przyjść nawet, gdy
Oczywiście trzymamy się klimatu z plakatów, więc taki środeczek, na środku Duch Święty, oczywiście rozpalony.
miliard ludzi, miliard serc tu na ziemi, a ty znasz i rozumiesz.
Gdzieś tu była moja twarz reklamowa płyty, ale gdzieś poszedł. Mundek! Mundek! Mundek, miałeś reklamować, gdzie jesteś? Dobra, zaraz go poszukam.
Widzę, czuję przecież. W moim sercu słyszę głos.
O, jesteś, Mundek. Pacanie, gdzieś ty łaził.
Wiem, że ty jesteś. Chcę być ciebie jeszcze bliżej. Czuję to.